Made a mistake last night. Maybe I can make it right.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Custom Maps. Tak, i dzisiaj zagramy w mapkę, która bodajże nazywała się Parkour V2.0. Dokładnie, mapka podobno krótka, ale trudna. Zobaczymy, czy tak będzie. Jako że jestem całkiem niezły już w parkury, to postanowiłem, że jeżeli faktycznie jest trudniejsza, to se spróbujemy. Tutaj, jak szedłem, to jest witaj napis i czekajcie, od razu wpiszę komendę. To jest game rule do com, nie, to było command block output false. Wpisujcie tą komendę, jak robicie mapy, bo wtedy jak będą na przykład TGT, o, to widzicie, się nie wyświetla na czacie, że pomyślnie wykonano komendę tytułową, tak jak tutaj mieliśmy. Taka rada na przyszłość, ja tą komendę stosuję, jeżeli takie coś jest na mapkach, jakby co, ale pamiętajcie też o niej. Dobra, regulamin informacji, tutaj mamy tutaj ustawienia, co tutaj mamy dalej, tutaj mamy step, czy ja mam auto jumpa, czy mi się wydawało? Nie, nie mam auto jumpa, to tak dziwnie podskoczyła mi postać. No dobra, no to zobaczmy ustawienia. Trwa ustawienie 25%, 50%, 75%, 100%. Tryb przygodowy, ustawienia zostały zapisane pomyślnie. Ok. Pisałeś też, słuchaj, że pierwsza mapka to nieźle, całkiem też spoko komendy. Te teksty w ogóle ładne i ten. Dobra, regulamin i informacje. Trwa wczytywanie zasad, spoko. Okej, witaj na mapce parkour. Aby rozpocząć, zapoznaj się z zasadami. Nie używaj żadnych wspomagaczy, nie cheatuj. Nie niszcz żadnych bloków. Nie używaj Game Mode 1, nie używaj TP i TPA. Nie wiem, czy jest TPA na jako normalne komendy. Może jest, może się nie znam. Powodzenia i baw się dobrze. PS, jest to moja pierwsza mapka tego typu, więc proszę o wyrozumiałość. Okej, jeżeli chodzi o teksty, komendy, to na razie spoko, jak pierwsza mapka. Okej, tu nic więcej chyba nie ma. No to co? Bez przedłużania lecimy. Okej, poziom łatwy. No spoko, na zielono, bo poziom łatwy. Spawn pointy się same ustawiają? Mam nadzieję, że tak. Zaraz się o tym przekonamy. No chyba, że tutaj się nie mamy killnąć, tylko tu mamy po drabinkach wracać. A widzisz. To już nas ten autor takimi skokami próbuje zagiąć na samym początku. Okej. Pyk. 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 No i faktycznie łatwy. Poziom średni. Okej. Czy będą tylko trzy poziomy, czy co? O, to już się zaczyna robić trudniej.
Okej. Uwielbiamy płotki, pamiętajcie. Dokładnie było, można używać spawn pointy? No żadnych wspomagaczy w sumie, no to... Spawn point też w sumie wspomagacz, nie? Na razie poróbmy tak, jeżeli by to miało mi naprawdę zajmować jakoś bardzo dużo czasu, to wtedy, żeby nie przedłużać odcinka, szczególnie, że nie mam za dużo czasu na nagranie. Oj, teraz za daleko trochę skoczyłem sobie. Słuchajcie, jutro na kanale będzie vlog, jak to oglądacie, z rowerów. Ci, co obserwują Instagrama, to już wiedzą, że taki vlog będzie. Tylko nie mówiłem wam jeszcze dokładnie kiedy, więc tutaj macie info, bo było po prostu zdjęcie. Dobra. To tam coś jest. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jaki skok daleki. Ale możliwy. Co tam jest? Zaraz zobaczymy. Okej. Drabinki. Może tam będzie trzeba wskoczyć. Checkpoint, a są checkpointy. Od autora. Spoko. Nie! Uuu, fart. Bym musiał od początku tamte robić rzeczy. I tak będę musiał. <laughs> Aj, kurde. Nie lubię takich drabinek. Serio. Jest poziom średni. Jestem ciekawy, jaki będzie trudny. Tak, to jest średni. No, to nieźle. No i za daleko, no patrz. Kto by pomyślał, nie? Pyk. Już, kurde. Skocz tu. Typie. Z czym masz problem? Okej. Teraz pytanie, czy mi się to teraz znowu uda? Oczywiście, że nie. Tylko ja myślę, że jak ja tam to skoczę, to wdam jednak własnego checkpointa. Żeby, wiecie, nie przedłużać. Chociaż tu bym se nawet dał, wiecie. Sorry, ale nie chcę, żeby odcinek trwał pół godziny z podobno krótkiej mapki. No tak, teraz to będzie trwało wieczność. Wtedy się udał za pierwszym razem, nie? Tylko oczywiście drabinki. O, o. Pozwólcie, że sobie tutaj też załączę. Na drabinkach nie będę dawał. Tylko chciałem dać w tym miejscu, żeby nie przedłużać aż tak. Bo one nie zawsze mi się udają, te drabinki. Oj.
A teraz się udały. Co to? Aha, to jest po prostu taki ten glowstone. Nie wiem, czy to miało zmylić, czy co. Ale okej. Nie! Ja coś czułem, że mi się nie uda, nie? I od początku drabinki. Co? Aha. Noż... <laughs> Nie klikaj. Halo. Ty. A mam już tyle tą klawiaturę. 3 lata chyba, nie? Albo 2, ale raczej 3. Nie. 2. Dobra. Mam 2 lata tą klawiaturę, a mam problem z trafieniem w Enter, nie? To jest... Dopiero. Za niedługo i tak przyjdzie czas na zmiany klawiatury. Chociaż dobrze mi się na niej gra, pisze, wszystko robi. Co się do niej przyzwyczaiłem i tyle. No nie! To ta drabinka mnie tam hamuje. Ja tam se tam spawn pointa jak tam skoczę, nie? Bo to... Naprawdę. Oj. Proszę tu spawn pointa. Bo tutaj ten skok mnie nie lubi. To jest chyba na 4 w sumie. I to jest drabinka, która lubi hamować, no. Co tu się otworzyło? Aha, woda. Taki checkpoint, okej. Taki klasyczny, że wodą. Spoko. O Boże, ale to nie jest 1.13, to ja tam będę kurde A, to po to tutaj to jest, dobra. No to się chwilę wpływa wtedy. No, płyń. Wierzę w ciebie. O. Dobra, hyc. Nie no, naprawdę? Ale muszę tak, wtedy jest szybciej. To jest jeszcze 1.12. Więc tutaj jeszcze pływanie trwa dłużej. Dziękuję bardzo. Dobra, tu są bardzo niemiłe skoki. Ale już za niedługo jest meta. Tutaj będzie poziom trudny. Dobrze czułem, <laughs> że tak będzie. Jestem ciekawy trudnego poziomu, wiecie? Kurczę, akurat woda, nie mogłeś, nie wiem, czegoś innego zrobić szybszego? Wiecie, jak to na przykład było 1.13, a chciałbyś, wiesz, tak trochę iść w klasykę, czyli że checkpoint to woda, to mógłbyś zawsze zrobić, wiesz, taką, no, gdzie się wylewa woda na tego, na piasek dusz. Żeby tak fajnie do góry szybko dawać. Nie no kurde, ja zaraz się wkurzę, dam sobie normalnego spawn pointa.
Tak wpływać tu co chwilę to naprawdę... Wow, ale mi się fajnie rączka odbija w tej wodzie. <laughs> Jednak shadery te są ładne. Dobra. Ustawiam sobie tam normalnego spawn pointa, bo jakby się kurde nie dało normalnego, tylko kurde jakieś kombinowanie z wodą. To jest po to, żeby wkurzyć chyba. Skoczę sobie tu. Proszę. Normalnego spawn pointa. To jest Minecraft 1.12. To nie są jakieś stare te wersje, gdzie klasycznie bez command bloków się coś robiło. Naprawdę. Czemu ja nie mogę teraz do tego doskoczyć? Ty, jeszcze tam skoczyłem. Dawaj. No w końcu, ty. <laughs> Nie ta komenda. O Boże, zabiłem się. Jak już tam byłem. Nie no, teraz nie będę ja pierdzielę, nie? Ej, mogę tu wskoczyć, czy nie? Bo chyba gra uważa, że nie. No. Jest spawn point. Dobra, chciałem się upewnić. Dobra, jedziemy. No to było trzeba na jednym, ty. Dzbanie, ty. Dobra, otworzymy. Jesteśmy. Poziom trudny. Okej, to nie wygląda za ciekawie, ale dobra. Jedziemy. No nie wróży nic miłego, nie? O to chodzi. Wyglądać wygląda, no normalnie, po prostu poziom taki zbudowany. Wiecie, to jest mapka, z tego co patrzyłem po jej opisie na stronie, to jest mapka budowana w 4 godziny. Czyli dosyć krótko. Jak na mapki. Ja pierdzielę, to już widać, że to jest trudny. Bo już kurde zaczynasz kurde z tych, z skoków na 4 kratki, nie? To było trzeba na jednym robić najprawdopodobniej najlepiej. Właśnie. Na razie nie użyłam spawn pointa, jak jestem tak blisko początku. Tak. Spróbuję na jednym zrobić. Tak. Kaban. Dam radę. Wierzę w siebie. Pyk, pyk. No nie! Byłem już prawie. <laughs> Tylko trochę za późno wyskoczyłem przy tym ostatnim. Dobra. Proszę, spawn pointa. Okej. O! Jak to zrobić?
Bo to da się. To przynajmniej tak wygląda. Ty, co? Ej, da się takie coś zrobić? Bo to wygląda trochę jak skok, który mógłby być niemożliwy w sumie. On jest niemożliwy. Chyba. Bo to się tak nie da złapać. Kurde. Jest spawn point, tu ustawiłem się za daleko, jeden tutaj przesunął. Użyłem tylko game moda, bo spieprzyłem trochę z komendami. Game mode 2. I tutaj spawn point. Nie no, da się to chyba zrobić. Kill chcę. O. Da się to chyba zrobić. Nie ma bata, żeby się nie dało. Chociaż w sumie autor nie pisał, czy testowane. Jeszcze kilka prób, omijam to i uznaję za błąd, bo to... Nie, to jest niemożliwe. Wygląda, jakby miało być możliwe. Może to trzeba po prostu pyk i już w locie shifta? Nie, bo to wtedy mnie w dół ciągnie tak trochę. Nie wiem, spróbujmy z tym shiftem jeszcze. Nie no, nie ma szans. Jakby to było niżej, to okej. Zgodzę się, że dałoby się, ale to jest moim zdaniem błąd. I to taki, no naprawdę mocny. Nie no dobra, to jest błąd. Ile to jest? To jest... Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna w górę plus jeszcze na drabinkę, no to wiadomo, że się nie da. Z tym. Z jump boostem by się dało. Efekt. A, efekt MOP. Minecraft Jump Boost. Dajmy sobie 2, 1. Okej, właśnie mi o taki chodzi, taki chwilowy. I teraz dało się, ale gdzieś się też ledwo wskoczyłem, więc to jest niemożliwe. Jak stąd spadnę, to sobie będę ten efekt dawał, nie? Więc to jest błąd. I tu jest w sumie dla tej mapy ocena w dół też, nie?
Wow. <laughs> Ładnie wyhamowałem. Point. Bo te to są możliwe, bo to są normalne na 4 kratki skoki, nie? Kill me. Co się da? Tu będzie checkpoint gdzieś, ale ja będę korzystał ze spawn pointa, bo jest szybszy niż te wpływanie po wodzie. Gdzie teraz? A tutaj na drabinki dalej. Spoko. Tutaj. A tak jest, tak, tam jest checkpoint. Pyk, pyk. A, check, bo to jest 180, dobra. Podwójna 180, no to będzie ciekawe. Chociaż ją się da chyba szczytować lekko, czy nie da się. Dobra, no, spróbujemy. Normalnie mam tutaj niby większe pole do tego, do rozbiegu. Ustawiłem tą chyba spawn pointa, co nie? Nie, tutaj, ale dobra. W sumie rozpęd mogę wziąć dzięki temu i jestem. Trochę z tym blokiem mogłem. Nie wiem, czy tak miało być w twoim zamyśle, autorze, ale wykorzystałem to. Może tak to miało wyglądać. Albo po prostu przypadkiem ci wyszło, bo chciałeś drogę do checkpointa zrobić. O! To jeszcze ciekawsze. <laughs> Miałem tą tryb maszyny do pisania przez chwilę włączony, dlatego nie mogłem tego. Dlatego slash mi nie łapał. Wiecie, to jest jak się Ctrl i Shifta wciśnie jednocześnie na klawiaturze, to się włącza. Tam się chyba Y z Z-ką zamienia i tam parę innych też się zamienia, tak dziwnie. Okej, <laughs> wiedziałem. Po prostu czułem, że przy samym końcu zwalę to. Po prostu to czułem, nie? Przejdź dalej. Bonus numer 1. Okej, czyli to jeszcze nie koniec mapki. Spoczko, tutaj dam tego spawn pointa, żeby mnie nie wywaliło gdzieś. Tu mamy bonusik. Skakanie po takim wąskim tym, które jest prostsze niż tamte levele. Ewidentnie. Wow, spory ten bonusik. Co my tu mamy? 180, tak? Uj, to taka trudna 180 dosyć. Bo bez bloczka. O nie, no serio? Czy będziemy to teraz tak... Aj, bo się ustawił źle.
Game mode 1. Tutaj. Nie wiem, czemu mi się tu ustawiłeś ty. Game mode 2. I tutaj chcę spawn point. Żeby mnie nie zrzucał. Oj, byłem prawie, byłem już. 180 tak jeszcze nie mam aż tak dobrze opanowanych, ale ta jest taka inna, dlatego też tak dziwnie. Bo ona ma tutaj takie przerwy. To są takie coś ala ruiny, widzę, jakby zrobione. O, to w ogóle była nieudana próba, nie? Na szczęście to jest pojedyncza 180. Chociaż tamta podwójna w miarę fajnie wyszła przez tamten jeden bloczek. Który nie wiem, czy był celowy, czy po prostu przez przypadek tam był. O, dało się. Nie, nie kill. Spawn point. Gdzie teraz? Chyba tam na glowstone tego, co jest tak wysunięty. I hyc. Kurde, nie udało się. I hyc. Ja mam z tej drabinki skoczyć. Czemu on mi tą maszynę do pisania włącza cały czas? Co, naprawdę klikam równocześnie te przyciski? No tak. Co za gnojstwo. Oj, teraz o ścianę się wyhamowałem, to nie. Ty, to jest trudne, ty. Niezły jest ten skok, bo on jest wykonalny, ale to jest niezłe, jeżeli chodzi o swoją trudność. Naprawdę propsy, bo pierwszy raz taki skok widzę, że trzeba tak z drabinki polecieć, pod dobrym kątem, żeby o ścianę nie zahaczyć, no. Ciekawy pomysł. Czekajcie, ja może sobie spróbuję z double jumpa. O! Nawet bym za daleko poleciał, widzicie? Było tak od razu. Tutaj <laughs> chciałem już powiedzieć, że takie w miarę lekkie, przyjemne skoki. Dobra. Tutaj i tutaj. Brawo. Brawo, kończyłeś mapę. Mapa będzie co jakiś czas aktualizowana. Będą dodawane nowe poziomy, mechanizmy itp. Także polecam śledzić mój profil w oczekiwaniu na kolejną część. Dziękuję za przejście. Okej, czyli mamy koniec mapki. Tutaj mamy zbudowanego, nie wiem, jakiegoś... Nie wiem, co to jest w sumie. Okej, spoko. Fajna mapeczka. Zajęła mi więcej, niż się spodziewałem. Naprawdę. Co to jest? Kliknij.
Aha, na tryb kreatywny, no to... A, bo ja mogłem zejść tutaj. A, tak. Ten. No to dobra, no to tak. Trochę słów o samej mapie. Spoko. Poziomy naprawdę trudne. Może poza tym. Ale te i te były też odczuwalne i tam jakieś pojedyncze skoki w no tym bonusie. Nie? Fajna mapeczka. Naprawdę. Był błąd, w którym był tamten skok tutaj na poziomie trudnym, bo to był błąd. 4, jedna w górę plus drabinka to się nie da bez żadnego efektu przeskoczyć. I to było tutaj na początku prawie. To. Tego się nie da raczej. Nie wiem, jeszcze teraz spróbuję na szybko. Ale nie, tego się nie da po prostu, bo postać nie ma się jak złapać tej drabinki. Minecraft ma swoje zasady. Te swoje takie dziwne, nie? To po prostu się tak nie da i tyle. Więc to jest błąd, co niestety no wpłynie negatywnie na ocenę mapy trochę. Ja bym ją ocenił na 10 na 10, ale tak będzie 9 na 10 za ten błąd, nie? Rozumiem, że to jest pierwsza mapka. Ja swoją pierwszą też wysłałem, raczej tam błędów nie miałem, bo się starałem przetestować i w ogóle. Bo to nie było testowane, albo było testowane, albo pominięte, bo na przykład ci nie chciał tego skoku robić, bo też byś uznał, że coś jest nie tak, coś byłoby trzeba tutaj poprawić. A niestety, no, nie ten. Dobra, to sobie wysadzimy tutaj szybko, żeby nie przedłużać jeszcze dodatkowo. Więc co, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jak wam się spodobało. Jutro na kanale będzie vlog z rowerów, który będę dzisiaj montował też. Więc co? Trzymajcie się i odpalamy. Cześć. No jak ładnie powybuchało. No, trzymajcie się i cześć do następnych odcinków. Hej, hej.